O, są fajne, długie kardigany. Na pewno przymierzę zaraz. Witajcie w nowym filmie. Na wstępie bardzo Wam, dziewczyny, dziękuję za wszystkie komentarze pod ostatnimi filmami. Mega mnie motywują. E, czytam wszystkie i staram się wdrażać, naprawdę. E, dzisiaj zrobimy sobie, mierzymy z H M u, już nowości na jesień. Także co? Zapraszam do oglądania. Gdybyście pytały, koszulkę, którą mam na sobie, to jest top, w którym przyszłam. On też jest z H M u, ale zamówiłam online. Wzięłam na początek taki najzwyklejszy top z dosyć dużym dekoltem, ale dziwnie leży, wiecie co, te ramionczka, mam wrażenie, że mi zaraz polecą. W każdym razie wzięłam go tylko dlatego, żeby mierzyć na niego swetry, żeby, wiecie, do wszystkiego pasował. I on jest taki prążkowany. Jest taka szyba brudna. <laughs> No i dobra, na pierwszy ogień ten długi kardigan, taki ciemnoszary, prawie czarny, prążkowany. Bardzo mi się podoba. Zobaczcie. Kurczę, strasznie głośno jest tu dzisiaj muzyka w sklepie. Mam nadzieję, że mi YouTube nie zablokuje później tego filmu.
A sweter bardzo fajny. Zaraz Wam pokażę referencję i cenę. I tu wzięłam rozmiar X S. Zobaczcie, cena sto dwadzieścia dziewięć złotych. Tutaj ten top, który mierzyłam. Całkiem fajne buty były też na sklepie. Wyglądają jak skórzane. Niestety nie mają metki i nie, nie wiem, czy to jest skóra i w jakiej są cenie. Ale wyglądają całkiem, całkiem. Znalazłam też super jeansy, takie ciemno-szare, prawie czarne. Wiecie co, rozmiar trzydzieści sześć, czyli takie jak noszę, ale niestety za krótkie. Ale dla niższych dziewczyn będą ekstra. Naprawdę super leżą. Świetne są. Patrzcie. Mega fajne. Ale zobaczcie na to, jaka świetna kamizelka. Fajnie się sprawdzi teraz na właśnie jesień. Ekstra mierzymy. Wzięłam też koszulę, świetny sweterek i jeszcze inne dżinsy. Ta kamizelka trochę za duża na mnie, ale świetna jest, zobaczcie. To jest M K. Jest za szeroka, że ona na pewno ma być taka oversize'owa, ale S K by była lepsza albo X S K. No ale super wykonana, piękna, cieplutka. Odkryłam przed chwilą, że ona ma tutaj taki ściągacz i trochę ją można pomniejszyć. No ale mimo wszystko ta jest trochę zbyt obszerna na mnie. Tutaj macie referencję kamizelki. Wzięłam też do zmierzenia najzwyklejszą białą koszulę. Znaczy w sumie nie jest taka najzwyklejsza, bo zobaczcie, ona ma taką ciekawą fakturę. Przywiązałam ją, wzięłam L-kę, jest sporo za duża. Pokażę Wam, jak wygląda. Ale mi się nawet podoba taki look, gdzie jest większa.
I tutaj cena koszuli, referencje. To kolejna rzecz, taki sweterek kimonowy, sznurowany w prążek. Fajny, domyślam się, że jest z akrylu, ale no, wygląda całkiem nieźle. Podoba mi się. I ten kolor też ma ciekawy. Dobra, niestety moja ulubiona przymierzalnia została zajęta, dlatego dalsza część filmu będzie w innej. Trochę gorsze tu mam warunki, ale wszystko Wam zaraz pokażę. Tu zobaczcie, kolejna kamizelka. Ta też jest wielka, to jest M K, jest olbrzymia, ale ta jest dłuższa. Gdyby ktoś szukał, no to takie są w H M-ie. Tylko no na pewno rozmiar dużo mniejszy trzeba brać. Ma kaptur. I tu wzięłam jeszcze do zobaczenia szakety. One już kolejny sezon będą bardzo modne. Zobaczymy, jak one wyglądają na mnie. Co myślicie? Ja nie wiem czemu, ale one mi się kojarzą zawsze z robotnikiem jakoś. Te w kratę szczególnie. Bardzo ciepła, fajna taka, nie wiem czy to, co to jest za materiał, ale spoko. Jak ktoś lubi, to polecam. Ta kolorystycznie jest zdecydowanie bardziej już w moim stylu. Zobaczcie. Ta już jest cięższa i spokojnie mogłaby być kurtką na jesień. Słuchajcie, na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie komentarz pod filmem, jakie filmy chciałybyście u mnie zobaczyć na kanale. Dzięki, papa. Pa.